Sukces za sukcesem naszej jaworznianki. Monika Szlósarczyk została zaproszona do grona sędziów wielkiego i niezwykłego wydarzenia, jakim jest 10. edycja Międzynarodowych Mistrzostw OLYMP NAILS Greece.
Są sędziowie z Polski, są sędziowie z Hiszpanii, z Litwy, z Rosji, z Włoch, z Francji i mam nadzieję, że nikogo nie pomyliłam, ale jest ich dużo. To są osoby wykwalifikowane, to są osoby, które również na swoim koncie mają zdobycze i Grand Prix Mistrzostw.
Mistrzostwa odbędą się online w Grecji. Zgłoszenia przyjmowane są do 15 września, a rozstrzygnięcie konkursu już po 20 września. Jak powiedziała nam pani Monika, mistrzostwa są dosłownie dla każdego, kto zajmuje się branżą beauty.
Począwszy od początkujących stylistów, bo są również takie kategorie nawet dla juniorów, jak również stylistki rzęs, makijażu permanentnego i wszystkie osoby z branży beauty po makijaż.
Konkurencji jest wiele. Oczywiście wisieńką na torcie całych mistrzostw są wspaniałe nagrody, więc moi drodzy, jest o co walczyć.
Oprócz oczywiście głównego pucharu Night Champion, w tym wydarzeniu jest do wygrania iPhone 12 Pro, także myślę, że każdej stylistce i każdej osobie pracującej w branży beauty na pewno będzie pomocnym narzędziem.
W mistrzostwach może wziąć udział każdy. Konkurs skierowany jest do stylistów paznokci, rzęs czy makijażu permanentnego. Wszystkie osoby z branży beauty.
Moi drodzy, nie jest to konkurs tylko dla osób, które muszą zrobić długie, ekstremalne i ekstrawaganckie paznokcie. Nie. Są również kategorie ze salonowej stylizacji, tak? Są to frenche, także każdy znajdzie coś dla siebie.
Oczywiście ogromną pomocą służy nasza jaworznianka, która jest w trakcie tworzenia swojego teamu.
Będzie się nazywał Team Szlósarczyk, także zapraszam serdecznie. Wszystkie zainteresowane osoby oczywiście zapraszam do kontaktu, podam maila, na którego trzeba wysłać zgłoszenie i oczywiście pracę. Jak najbardziej służę pomocą, wysyłam regulaminy i o każdej porze dnia i nocy odpisuję na wiadomości i pomagam dziewczynom, bo wiem, że to jest bardzo stresujące, zwłaszcza wtedy, gdy bierze się w tym pierwszy raz udział.
To ogromne wyróżnienie dla jaworznianki być w gronie sędziów w tak ważnych mistrzostwach. Jednak to, co zdobyła, to kim jest teraz, to nic innego jak jej ciężka praca, wytrwała praca, która przynosi właśnie takie efekty.
Moja kariera zawodowa zaczęła się kilka lat temu, natomiast kariera mistrzowska zaczęła się niespełna kilka miesięcy temu. Tak, moi drodzy, niespełna kilka miesięcy temu. Jestem jedną z pierwszych Polek, której udało się zdobyć ponad 77 pucharów w 3,5 miesiąca.
Nie ukrywam, że była to bardzo ciężka praca, bo nie da się tego zrobić tak po prostu. Trzeba pracować ciężko, no i trzeba mieć masę pomysłów, których mi akurat nie brakuje.
Mamy tu idealny przykład tej wyjątkowej kobiety, że jeśli się czegoś bardzo chce poprzez swoją pracę, determinację i ogromne chęci, wyczekane efekty i cele, które sobie stawiamy, po prostu przychodzą. Jak widać, ciężka praca popłaca. Wielkie brawa, pani Moniko, czekamy na więcej.